Jeszcze niedawno było to jedno z najniebezpieczniejszych miejsc na świecie. Odwiedź z nami Komunę 13, dawniej owiane złą sławą, dziś jedno z najbardziej kolorowych i tętniących życiem miejsc w Kolumbii. Zwiedzanie zaczęłyśmy od przejazdu kolejką linową, skąd rozciąga się niesamowity widok na całą dzielnicę. Potem weszłyśmy w sam środek Komuny 13 i powiem Wam, że nic mnie tak dawno nie zaskoczyło. Miejsce, które kiedyś budziło strach, dziś przyciąga turystów z całego świata. Ulice pełne są kolorowych murali, muzyki i zapachów z każdej strony, ale największe wrażenie zrobiła na mnie energia tego miejsca i liczba ulicznych artystów. Zobaczyłyśmy niesamowite pokazy tańca hip-hop i co ciekawe, nikt nie prosił nas o zapłatę. Jedyne, czego chcieli, to zaobserwowanie ich profilu na Instagramie. Poznałyśmy historię tej dzielnicy i na własne oczy zobaczyłyśmy jej niezwykłą przemianę. Jeśli planujecie podróż do Kolumbii, Komuna 13 to punkt obowiązkowy.